Paid a ransom for a ghost, for the thing I want the most. So I left to find a home, for a place to call my own. Even if you think we're not.
Witamy Państwa i zapraszamy na spotkanie towarzyskie. Mówi Dariusz Szpakowski, a wraz ze mną na komentatorskim stanowisku jest...
Jacek Laskowski, mam nadzieję, że chociaż to tylko sparing, to emocji nie zabraknie.
Gdy rozmawiam z kibicami Arsenalu w kontekście Barcelony, prawie zawsze pojawia się temat finału Pucharu Mistrzów z 2006 roku, gdy kanonierzy cały mecz grali w dziesiątkę z powodu czerwonej kartki dla Jensa Lehmanna.
Tak, i niemal wygrali. Wspomnienie to wciąż boli kibiców Arsenalu, bo ich zespół wykonał w tym pamiętnym meczu tytaniczną pracę, a i tak doznał porażki 1-2.
Przy takich talentach w przeciwnych zespołach zapowiada się tutaj dzisiaj arcyciekawy mecz.
Obaj mają po hat-tricku zdobytym w ostatnim meczu. Jeśli więc nagle nie osiądą na laurach, powinno być ciekawie pod obiema bramkami.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś FC Barcelona. Wyjdą na boisko w ustawieniu 4-3-3 z szeroko ustawionymi bocznymi napastnikami rozciągającymi linię obrony. A teraz na naszych ekranach ustawienie Arsenalu. Trener zdecydował się zagęścić środek pola, stawiając na wariant 4-5-1 z dwoma pomocnikami bliżej środkowego napastnika. W 2014 roku klub rozbudował wejścia 14 i 15, przemieniając je w główne wejście na stadion.
A przed nimi powstał liczący 1500 metrów kwadratowych plac z repliką fontanny Font de Canaletes z La Rambla.
Mecz sędziuje dzisiaj Alfonso Secretario. A sędzia dał znak do rozpoczęcia meczu.
Przy piłce Barcelona.
Coquelin. Giroud. Szansa! Uderzył, ale prosto w rywala. Sergio Busquets. Gwizdek sędziego po faulu przy tym ślizgu. Dobra piłka teraz do kolegi.
Özil, Mascherano, Messi, Coquelin. Przeciwnik Arsenalu prezentuje się równie mocno, co klub z The Emirates.
Oba zespoły to najwyższy światowy poziom.
Przeciwnik atakuje Messiego, chce odebrać piłkę. Obrońca się pogubił. Zdecydował się dośrodkować. Sergio Busquets! Ależ wspaniała bramka! Ależ uwolnił się spod opieki głową, pięknie umieścił piłkę w bramce.
Znakomite zagranie, tak jak i cała akcja. Znakomicie wykorzystał to podanie. Widać po nim, że dużo ćwiczył uderzenia głową.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. 1-0. Przewaga nie jest bezpieczna.
Es un gol del Fútbol Club Barcelona. En el minuto 15, número 5, Sergio Busquets.
Giroud. Jest szansa! Nie ma gola. Daleko wybijają. Neymar. Złe podanie i strata w środku pola. Celnie do partnera. Giroud! Ależ wspaniale! Piękne wybicie teraz przez Daniego Alvesa. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Nacho Monreal. Santi Cazorla. Özil! Ależ zmarnował doskonałą szansę.
Pudło i wciąż przegrywają.
Rakitic. Mascherano. Jordi Alba. Mascherano. Rakitic. Suarez. I Alexis Sanchez. Jest szansa na groźną akcję. Dobry przechwyt, uniemożliwienie ataku rywalowi. Sergio Busquets. Rakitic. Andres Iniesta. Ależ wspaniale grają piłką. Ależ bliski strzelenia gola. Aj, szkoda, gwizdek sędziego spalony. Özil. Giroud. Sergio Busquets. Rakitic. Messi.
I teraz ładnie Messi mija obrońcę.
No, łatwo stracili szansę na zagrożenie bramki. Santi Cazorla. Coquelin. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Rakitic. Lionel Messi. Iniesta. Neymar. Rakitic. 1-0, koniec pierwszej części spotkania. Co mógłbyś powiedzieć o grze Sergio Busquetsa w pierwszej części? Sędzia właśnie rozpoczął drugą połowę. Coquelin. Oddaje strzał. Piłka trafia w poprzeczkę. Oddalają grę od strefy obronnej. Sergio Busquets. Jordi Alba. Neymar. Suarez. Piłka w pole karne. Po uderzeniu w poprzeczkę. Piłka wraca na boisko. Odzyskali piłkę w środku pola. No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać. Nacho Monreal.
Santi Cazorla. Dobre przejęcie podania w środku pola. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Iniesta. Mascherano. Lionel Messi. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Coquelin. Özil! Gol! I mamy remis w tym spotkaniu. Spójrzmy, spokojne, przepiękne uderzenie.
Tego się właśnie po nim spodziewaliśmy.
Spójrzmy na to z innego kąta. No i wracamy właściwie do początku.
Marca gol el Arsenal.
1-1.
En el minuto 63, número 11, Mesut Özil.
Rakitic. I piłka wraca do Daniego Alvesa. Iniesta. Jordi Alba. Będziemy mieli zmianę. Trener postanowił dokonać roszad.
Najwyraźniej ma pewne zastrzeżenia do gry jednego z zawodników.
A teraz Sanchez. Piłka przelobowana do Özila. Cudowna seria podań. Strzela! Takim strzałem to krzywdy bramkarzowi nie zrobi.
Se está produciendo un cambio.
Ewidentnie ma tę nogę znacznie słabszą. Powinien zdecydowanie bardziej przyłożyć się do treningu.
Giroud. Będziemy mieli zmiany. Zawodnicy czekają już. Piłkarz Barcelony nieczysto zatrzymał rywala.
Cambio en el terreno de juego.
Brawa dla bramkarza za tą interwencję po strzale z rzutu wolnego. Pewnie wychwycił. Özil. I piłka w rękach bramkarza. Sergio Busquets. Podanie w pole karne. O, bardzo dobre dośrodkowanie, ale to obrońca wygrał walkę o piłkę.
Se está produciendo un cambio.
Dani Alves opuszcza boisko.
Dobra główka, ale tuż obok celu.
Przez chwilę chyba sam myślał, że padła bramka. Chyba za bardzo podszedł pod piłkę.
Santi Cazorla. Özil. Sergio Roberto. Neymar. Wspaniała wrzutka. To zwycięży. Już niewiele czasu do końca, a wciąż remisowo.
No, tu był naprawdę niewielki spalony. Sędzia jednak dobrze go wyłapał. Niewiele to jednak zmienia, bo sytuacji bramkowej z tego by raczej nie było.
No strzela! Piłka w siatce. To chyba pieczętuje ich zwycięstwo. Wszyscy już czekali na gwizdek sędziego na koniec meczu, a tu proszę, Arsenal jeszcze znalazł dość czasu, aby objąć prowadzenie.
W samą porę rywale już chyba na to nie odpowiedzą. Ależ dramaturgia, obejmują prowadzenie w doliczonym czasie gry. Rywale już chyba nie zdążą wyrównać.
No myślę, że to może być decydująca bramka.
Trafić w takim momencie, co za dramaturgia. Teraz ciężko im będzie odrobić straty.
Drużyna Arsenalu wygrywa to spotkanie. Gratulacje. No i mamy wygraną.
I choć to był tylko mecz towarzyski, to jednak zwycięstwo zawsze cieszy.
Ma za sobą udany mecz. Chyba nic nie można mu zarzucić.